Pomagamy sobie nawzajem w takim bieganiu. Mamy taki support, tak jakby, czyli biegnie ta osoba z pałeczką, ale obok niej biegnie ta koleżanka, która jest silniejsza, mocniejsza, która jest w stanie pociągnąć troszeczkę do przodu, spowodować, że ten bieg się przebiegnie, a nie przejdzie, że podbiegnie się podbiegi, a nie podejdzie.
Kiedy już dobiegam do mety, to po prostu myślałam, że się popłaczę. <laughs> Było to tak wyczerpujące, ale taką satysfakcję z siebie wyciągnęłam, że przełamałam tą kolejną barierę, kolejny próg jakiejś słabości i że dałam radę po prostu.
Ten zapas pewnej sił pozwolił mi na to, żeby dobiec i mieć taką, takie poczucie satysfakcji, tego, że ja zrobiłam wszystko najlepiej jak mogłam, tak żeby pomóc też drużynie.
Chcemy po prostu być teamem, który wspólnie przebiega na końcu razem metę, podnosząc ręce do góry, przybija piątkę i jest zadowolony z tego, co dokonał. Biegamy, a już najbardziej mi się marzy, żebyśmy zarażali tym pozostałych naszych kolegów i koleżanki.
Są przesympatyczni. Biegacze to jest tak specyficzna grupa, która na każdym kroku się wspiera, daje ci energię.
Jak dobiegałam do mety, po prostu wszyscy wyszli i, i na tą metę biegliśmy razem. Całą grupą, taką jak się spotkaliśmy, taką jak reprezentowała naszą firmę. Po prostu biegliśmy na tą metę wszyscy, łącznie z dziećmi, które były z nami. Ta ostatnia osoba, która wbiega na metę z naszej grupy, nigdy nie wbiega sama.